Tę waszą radość przelejemy teraz w innej formie, bo oto jest poranek zmartwychwstania i proboszcz idzie po składce. Chodzi cztery razy do roku. Na zmartwychwstanie, Wigilię przed zmartwychwstaniem Boga Ojca, nie, Wigilia przed Duchem Świętym, Boga Ojca i Chrystusa Króla Polski. Dzieci ukochane, na składce niedzielnej, bo były trzy kazania, było dwanaście tysięcy osiemdziesiąt. To jest absolutny rekord, z tym, że jeden Chińczyk dał pięć tysięcy. Więc to podniosło, to podniosło skalę, nie? Ale to była ogromna składka. Od was tyle nie żądam, bo was tu jest około czterdziestu, nie ma, trzydzieści kilka osób. Pan Mariuszek przeliczył. trzydzieści sześć. No niewiele się pomyliłem. Wielką radością się uśmiecham. Dzieci, nie ukrywam, że szanuję ten moment wydarzenia i to święto bardzo, że, że mi Pan Bóg dał przywilej składki proboszczowskiej. My w tym czasie, aby wytrzymać te wewnętrzne boleści, bo to różnie może być, śpiewamy piękną pieśń, moi drodzy, zmartwychwstania na przejście proboszcza przez, moi drodzy, po składce. Nie jest to forma łupienia, ale to forma miłości, by dopatrzeć się i w waszych sercach ogromu serca i miłości.
Dwadzieścia osiem.
Bóg zapłać.
Dwadzieścia osiem.
Panie Boże, wielki zapłać. Panie Boże, wielki zapłać. Panie Boże, wielki zapłać. Bo Ty honor nie zadał. Panie Boże, wielki zapłać.
Chrześcijanie, klaszcie w dłonie, alleluja. Pan nasz dzisiaj zmartwychwstał, alleluja. Książę śmierci w hańbie tonie, Chrystus włada wraz. Przed zwycięzcą się pokłońmy, który zbawił Nas. Starł się w proch szatana rogi, alleluja. Pan nasz dzisiaj zmartwychwstał, alleluja.
Panie Boże, muszę się uchwycić.
Złupił piekieł chciwe progi, wywiódł duszę z mąk.
Wielki Panie Boże, wielki zapłać.
Ufać ich anielskim nogi odprowadza stąd.
Drodzy Państwo, wielki Bóg zapłać. Po raz pierwszy podczas składki powiedziałem, chłopy, kolor nie spada. Jak zaczęli od żółtego, zielonego, nic się nie zmienia. U bab powiedziałem to samo, no kobiety kolor nie spada. A do jednej se mówię, te tyś utrwaliła moją naukę z niedzieli. No bo w niedzielę było tak, tutaj jedna z pań dała dwie stówki na składkę, no i wyciąga jedno, jeden papierek. Mówię, co robisz? Co, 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 co robisz? No to wróciła to z powrotem, no i dziś patrzę, no daję dzieci, to, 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 to jest wielki, niech wam Bóg błogosławi. W tym roku zobaczycie więcej, więcej po tych różnych wydarzeń i wtedy zobaczycie, gdzie te pieniądze dzieci idą. Powtarzam w kółko, jestem wolny od materii. Jestem wolny od materii. Nasze krótkie ogłoszenia, powstańcie. Niech wam Pan Bóg błogosławi. Mówcie Chryst wszystkim. Chrystus zmartwychwstał.
Wstał, alleluja.
W ten dzień was informuję. Polska zmartwychwstanie. Królestwo Pol- Boże powstanie na ziemi polskiej. Do polskiego narodu przybędą narody, aby się uczyć tej miłości. Aż w końcu na sali sejmowej zawiśnie ten ogromny krzyż z Duchem Świętym, z figurą Matki Bożej i świętym Janem. To się wszystko stanie. Bóg dziś robi porządki w Polsce, używając biczy, biczy, które mają na imię Grzegorz, Robert, Adaś, Władek, Tadek. A gorzej, jakby wziął do ręki bicze jerozolimskie. Ze świątyni wszyscy uciekli.
Pan w orędziach mówi, że ciebie to trochę boli. To pomyśl, jak to musi boleć szatana. Życzę wam, aby te łaski, które wy wypraszacie przez życie pokutne, były takim laniem szatana równym. Jutro msza święta na wyjeździe. Kto tu będzie? W pół do dziesiątej przed bramą. Jedziemy. W, mamy piękne dzieci zaproszenie na jutro. Niespodzianka. Siadamy w auta i jedziemy. Kto przyjedzie już później, będzie pustelnia zamknięta i tylko wiadomość usłyszy. Gdzie jest ksiądz Piotr? Nie wiemy, nie ma go w tej, jest msza święta w tej chwili. A później wrócimy tu na obiad, żeby tam nie łupić tereny, gdzie nas zapraszają. Czyli jutro w pół do, pół do dziesiątej w samochody. Dzisiaj nie mamy już nic więcej. Idziemy na kolację, z tym, że domownicy i jakby jakiś lektor został na jutro, to jedziemy ze mną do kosmicznego ogrodu na koronkę. Usiądę na chwilę z wami na kocu. Po śniadaniu ogłaszam godzinę laikatu. Czyli ja idę spać na dwie godziny i śpię do drugiej, kapujecie? I was też obowiązuje, obowiązują dwie godziny laikatu. Ci z panów lektorów, którzy do domu jadą, niech mnie posłuchają. Iść najpierw na dwie godziny laikatu. Chłopy, wyście tyle przy mnie urobili, ci co byli cztery dni, że mi uśniecie w drodze. Ja was chcę żywych, rozumiecie? Idźcie na dwie godziny laikatu. Zjemy obiad i wtedy fabryka mieć i jedź. Idę na drugą stronę, bo są jeszcze dary ofiarne.
Pani Stenia składa w ofierze ciasto świąteczne i coś pod gumkę dla księdza Piotra.
Wielki Bóg.
Z gospodarstwa księdza Piotra Natanka przychodzą dary ofiarne w postaci koziego mleka, tuzina jajek, dwóch kózek bliźniaczek, owieczki i kokoszki z pisklętami.
Nieprawda. Jestem tylko Bożonek, jak się nazywa?
Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Król, zwierzęta w niebie.
Nazywał Feniks. Nieprawdopodobne. Naszego, nasze to jest naszego kozie mleko.
Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie.
Niedobre. Niecierpieli
Dzięki, O Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie.
Podejdźcie tutaj. Żeby telewizja widziała. Panie Adasiu, podejdź. Drodzy Państwo, coś nieprawdopodobnego. Niech to będzie zwyczajem. Tego małe, tą małą, tego malutką nazwiemy Filipek, dobrze? Filip, to, bo jak to będzie Filipek się nazywała. Dzieci, mamy kokosz siedząca na jajach. Panie Adasiu, pokaż mi tu bliżej. Ja, ja zobaczę, czy... Ło, malutkie. Zobaczymy, czy dziubie. To nie jest nerwowa. Bo kwoka zawsze, jak dałeś tak rękę, jak ci cylnęła, to, to ja cię pogłaszczę. Wezmę to malutkie. To nasze tu się wykluły? Nasza się sama wzięła do roboty? Ile masz tych małych?
Nie wiem, tam jest, było trzynaście.
osiemnaście dzieci. Nasze piskle. Nieprawdopodobne. Ile w tym dzieci radości. Ja w tej chwili sam wychowuję gąskę balbinkę, żeby chodził już mi koło mnie, już nie nie, że jak ją głaszczę. Dziś ją wezmę dziś na wyjazd gąskę balbinkę. Jak siądziemy na trawie, będzie koło nas chodziła. Zabawa z gąską jest bardzo miła, ale niespodzianka co chwilę się pojawia, żeby nie było do mnie żalu, że ktoś jest splamiony. Chodź. Panie Jezu, dziękujemy Ci za radość. Na jeziorze dzieci siedzi kaczka. Kacor cały dzień i całą noc siedzi, pilnuje żony. Ona wylatuje. I wtedy jest ceremonia. Wyskakują na deskę, obserwowałem. On się siada koło niej, nagle on się z druta spuszcza, fuk do wody, ona fuk, płynie, płynie, podjeżdża pod swoje mieszkanie, kolejny przystanek robi wodzi na rurę szarą, znowu siada, poczepie się, ten koło niej lata, ona znowu wraca na jaja, to ona już mi jaka w ciągu dnia przynajmniej dwa razy studzi jaja, jakaś technika grzania, że później się u niej jednego dnia, w jednej godzinie wszystkie wyklują. Jest to nieprawdopodobne. I nagle wylaskuje osiem, dwanaście. No i szukają dziury, żeby wyjść z tego jeziorka. I trzeba je pilnować, żeby je nikt nie, po drodze nie zjadł, bo idą do Józefa na jeziorka, na jeziorka, bo tam jest większa wolność, bo tam są trawy, szuwary, bo tu mamy beton. Ale tu się klują, bo wpadłem na pomysł, że dałem łódkę na środku i z kotwicą. Więc ma bezpieczeństwo, nikt tam nie podpłynie, ża- ża- żaden lin nie podejdzie. A w kosmicznym ogrodzie mam już pięć kaczek. Kolejne. Jak tak dalej dzieci pójdzie, naszą pustelnię w tym sezonie boom ekologicznego nawiedziło minimum pięćset żab, bo się już cykl skończył. pięćset.
A rekord był, co u pani Agusi narodziło o, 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 jak to? Oburzenie. Dzieci była piramida, na której było sklejonych piętnaście żab. To była pływająca wyspa. piętnaście żab w jednej kuli. Moje ukochane dzieci, cieszę się. Chłopcy, wiecie, że wakacje blisko. Tata jeszcze nie dzwoni po, po rodzinach, się nie zapisał żaden jeszcze ojciec. Macie problemy, rekolekcje radości, synowie. Przypominam, rekolekcje z ojców z synami to robię dla waszych synów. Chcę być przy was, ale chcę mieć ojca. Jak ja dzisiaj się uśmiechnąłem do jednego, jest Komrzy przy mnie, jak ja się cieszę, chłopcy, to był Jasiu i Kuba, nie? Obydwa. Więc niech Pan Bóg wam błogosławi za te dary, wielkie dzięki. Czyli ten miod nazwiemy paschalny tych naszych zwierząt. Jeszcze raz, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.